Cześć, cześć, cześć. Witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj jestem zakatarzona i przeziębiona, ale witam Was nie mniej e, gorąco. Temat na dzisiaj: co zrobić, kiedy odbijasz się od ściany. Myślę, że temat ważny, e, pytanie ważne, które nie ma jakiejś jednoznacznej odpowiedzi, bo jest pewien pierwszy krok, który potrzebujemy wykonać, zanim na to pytanie odpowiemy, co zrobić, kiedy odbijasz się od ściany. Więc za chwileczkę sobie powiemy o tym pierwszym kroku, a wszyscy, którzy doświadczają frustracji, którzy czują, że robią różne rzeczy, starają się, masę energii wkładają w swoje marzenia, plany, zamierzenia, wysiłku, czasu i wszystkiego, no a rezultaty nie są takie jak oczekiwane. No i właśnie tak jakby próbujemy różnych rzeczy i czasem czujemy, że odbijamy się od ściany. Jak sobie z tym poradzić? O tym będzie dzisiaj. I tak jak powiedziałam, najpierw przyjrzymy się temu pierwszemu krokowi, ale zanim to zrobimy, to przywitam się z tymi wszystkimi osobami, które są ze mną na żywo. Widzę, że jesteście i jest i pierwsza trójca, pomimo tego, że dopiero mm, jeszcze druga minuta nie minęła, a oni już są. Za co im bardzo dziękuję i pamiętajcie o tym, że każda osoba, która się tutaj pojawi i która przywita się na czacie, zostanie tutaj uwieczniona podczas tej transmisji. W jaki sposób? A w taki sposób, że Was tutaj pokazuję. Na przykład pierwszy dzisiaj był Michał Pańczyk. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Elżbieta Suchorska, zaraz i za Michałem. Izabelka Gór, cześć, świetnie było Cię wczoraj widzieć na konwersacjach. Bogusia Mrowiec tak samo i Michał. Zastanawiam się, czy ja się widziałam wczoraj z Elą, ale nie widziałam się. I Martinka, dobrze, że jesteście, a wszyscy inni, którzy dołączają lub też oglądają w retransmisji, w sensie w późniejszym czasie, to i tak się przywitujcie, bo my zawsze sprawdzamy sobie te komentarze i zawsze dobrze jest wiedzieć, co u Was słychać. Jak zwykle proszę przegląd pogodowy, jaka u kogo pogoda, jak Wy się macie. <clears throat> Mówi Michał, że chłodno. <laughs> I czeka ja na meldunek jak w Lądku. Proszę bardzo, Londyn, co tam u was? Yy, jakie yy, u was są... Jaka u was pogoda? U nas, ja nawet nie wiem w sumie, jaka jest pogoda. Dzisiaj była mgła u nas. dziewięć stopni rano, więc dość tak chłodno, ale powiem wam, że czasami to jest tak, że jest przy, tak jakby, że jest taki przejmujący chłód. A, a dzisiaj tak nie było. Będziemy mieć teraz kilka dobrych dni słonecznych, kilka bardzo słonecznych, także możecie już zazdraszczać na zapas. Um, yy, no właśnie, Ela nie była, ale w sobotę będziemy ją przegapać, żeby do nas przychodziła. W ogóle to yy, ja się dowiaduję, że zacne grono internetowo się, internetowe się spotyka yy, w realu. Coraz częściej się spotykacie, bardzo mnie to cieszy, że znajdujecie czas, że macie chęci i że te internetowe znajomości się materializują w życiu codziennym. To jest dla mnie zawsze wielka radość. W Szkocji mgła, to my tak po szkocku chyba dzisiaj mamy, słuchajcie. I ma później wyjść słońce. Dokładnie tak ma u nas też i być. Mieliście tak czasem, że pomimo najlepszych starań odnosicie takie wrażenie, że człowiek odbija się od ściany? Mi tak się zdarzyło nieraz. I teraz rzecz w tym, słuchajcie, że jak tak człowiek pobije głową trochę w ścianę, to czuje się taki bambuzold, czuje się taki trochę zdezorientowany, taki trochę mm, yy, bardziej głupi niż mądry. Cześć Jarek. W ogóle witajcie się, słuchajcie, jak jesteście, jak przychodzicie. Ja za chwileczkę będę was tutaj wszystkich wyczytywać jeszcze, ale mm, tak jakby jednym, w jednym kawałku, dobra? Żebym się nie, nie rozpraszała. I teraz tak, myślę, że kluczowe pytanie, które potrzebujemy sobie zadać, kiedy człowiek czuje, że odbija się od ściany, jest następujące, a mianowicie, dlaczego człowieku odbijasz się od ściany? Dlaczego nie masz takich rezultatów, jakie byś chciał? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w języku angielskim, w metodyce nauczania języka angielskiego, już wszyscy metodyka angielskiego. No jest coś takiego jak plateau. No jest coś takiego, my to znamy, my o tym wiemy, że na początku jak człowiek zaczyna uczyć się języka angielskiego, to ma taki wystrzał do góry. Poziom początkujący, nie? To tam się człowiek uczy, zwłaszcza jak się uczy jakąś sprytną metodą, nie? Żebym Autoreklamę, ale wiecie, kognatami, słowami identycznymi, ramkami, to nagle człowiek, który nie mówił w ogóle po angielsku, zaczyna mówić i widzi olbrzymie rezultaty i to jest taki wystrzał do góry i wtedy człowiek ma najwięcej energii, najwięcej chęci, najwięcej motywacji, bo widzi rezultaty. No i potem tak troszkę spowalnia e, ten wystrzał i to przyswajanie sobie słówek, bo umówmy się, można naprawdę bardzo wiele e, zdziałać słowami identycznymi, ale nie wszystko. Musimy się też innych słów uczyć. Um, I potrzebujemy uczyć się bardziej zaawansowanych struktur. Więc zaczynamy spowalniać. Już ta metoda, tak jakby że rezultaty są troszkę wolniejsze i motywacja też spowalnia. I potem taki uczeń dochodzi do momentu, który my nazywamy e, plateau, learning plateau. E, I e, tym takim, tym takim naszym płaskowyżem jest ten moment, kiedy jest już człowiek na poziomie średnio zaawansowanym, ale jeszcze nie zaawansowanym i jest gdzieś tak pomiędzy. I tam jest dużo roboty do wykonania. Między innymi potrzebujemy popracować nad wymową tych słów, których się nauczyliśmy, a być może błędnie. Potrzebujemy popracować troszeczkę nad być może głębszymi aspektami czasów, które już przecież znamy. Znacie to? Ile razy zmienia się nauczyciel języka angielskiego? Zawsze, zawsze trzeba od nowa przerabiać present continuous, no zawsze. I ostatnio córcia przyniosła um, książkę do angielskiego i co tam w pierwszym rozdziale, jak nie present continuous? Myślę sobie, dziecko, no gdzież? Znowu? Tyle, że oczywiście różne czasy mają różną głębię. I na tym na takim momencie plateau to jest to, gdzie my te czasy pogłębiamy, bo na przykład taki głupi czas present continuous, no kiedy używamy? Kiedy mówimy o tym, co się dzieje w tym momencie. I am sitting now. Blah, nie? To tak, ale czasu present continuous, tej struktury mogę użyć na przykład również do tego, żeby mówić o czymś, co się wydarzy, o wydarzeniach przyszłych. Na przykład on Saturday I am going on a moonlight, moonlight walk. Tak to się nazywa? Chłopaki i dziewczyny? Ten marsz, na który idziecie? Czyli w sobotę idę, jest to zaplanowane, jestem tak pewna, że się to wydarzy, więc używam tej struktury. Czy o tym się uczyliśmy w szkole? No nie. Tego, tej struktury <clears throat> używamy też na przykład, żeby mówić o zmieniających się rzeczach, nie?
I tych rzeczy uczymy się właśnie na tych bardziej zaawansowanych poziomach. I teraz, czy to odmieni twój angielski o sto procent? Nie. Więc te rezultaty są takie mniej widoczne, ale oczywiście ta praca jest bardzo potrzebna po to, żeby człowiek mógł wyjść na poziom wyżej, na poziom zaawansowany. Więc czasami odnosimy wrażenie, że odbijamy się od ściany, kiedy już przeszliśmy przez te takie podstawowe obszary, gdzie ta różnica pomiędzy nie mówię zupełnie po angielsku albo mam zerową znajomość tematu, a y, tym poziomem średnio zaawansowanym, gdzie o, już się potrafię dogadać, już tam jakoś temat ogarniam, y, więc tak jakby ten przeskok jest już zrobiony, a teraz jest czas na to, żeby zrobić przeskok pomiędzy tym poziomem średnio zaawansowanym a y, zaawansowanym. I to jest ciekawe, poziom pomiędzy początkującym a średnio zaawansowanym bardzo często jest tak. E, a przeskok, przejście pomiędzy tym poziomem średnio zaawansowanym a zaawansowanym często wygląda tak. Czyli trzeba przejść przez tą przymułę. I wtedy na tym etapie bardzo ważne jest, żeby się nie poddać. Bardzo ważne jest, żeby nie zrezygnować. Bardzo ważne jest, żeby wytrwać. Bardzo ważne jest, żeby ym, pogłębiać temat. Mając świadomość tego, że już teraz nie idę po szybkie rezultaty, tylko że teraz idę po głębię. Po głębszą świadomość, po większą skuteczność, po większą poprawność, nie? Ym, jeżeli jesteś na etapie początkującym i masz zerowe rezultaty i czujesz, jakbyś bił głową o ścianę, to masz problem. Bo to jest ten etap, gdzie powinny być szybkie rezultaty. To na tym etapie warto byłoby się przyjrzeć temu, w jaki sposób się uczysz, w jaki sposób działasz, bo być może y, trzeba popracować troszkę nad techniką, nad metodą. Ja tylko od razu powiem, że tak owszem, każdy człowiek ma inne genetyczne predyspozycje do różnych rzeczy. Na przykład jestem niskiego wzrostu. Jestem. Często, kiedy ludzie mnie widzą, to są zaskoczeni i pierwsze, co mówią, to mówią: ojej, jaka ty jesteś niska. Yy, czy ja by, mam predyspozycję do tego, żeby być, żeby być koszykarzem? Wątpię. Um, ale na przykład, będąc takiej drobnej postury, mam zdecydowanie lepsze predyspozycje do gimnastyki artystycznej.
niż osoba, która ma dwa metry i generalnie jest masywna. To taka osoba będzie miała trudność w tym, żeby <laughs> robić to, co mi przychodzi z dużą łatwością. Więc tak jakby umówmy się, pewne predyspozycje mamy. Co nie znaczy, że nie jesteśmy w stanie osiągnąć pewnego poziomu danej umiejętności bez względu na nasze predyspozycje. Jest takie powiedzenie angielskie: when talent doesn't work, the work beats talent. Że jeżeli talent nie pracuje, to praca bije na głowę talent. To znaczy, że jeżeli masz jakieś predyspozycje, niech to będą językowe, ale nie pracujesz nad nauką, no to ktoś, kto nie ma predyspozycji językowych, bo na przykład ma matematyczne, jeżeli on włoży pracę w naukę języka, to będzie bić na głowę tą osobę, która ma predyspozycję, ale nie wkłada wysiłku. Więc nie ma czegoś takiego jak brak talentu do nauki języków obcych, ponieważ fizyczne predyspozycje różne mamy, nie? I niektórym na przykład matematyka przychodzi lepiej, łatwiej niż język, chociaż język jest bardzo matematyczny również. Być może to jest kwestia sposobu nauki. Być może to jest kwestia dopasowania tego, jak się uczysz języka, do twoich predyspozycji. Bo nawet taką, słuchajcie, mamy książeczkę, siedem typów, aktywator inteligencji, siedem różnych typów inteligencji i jak dopasować uczenie się języka do różnych typów inteligencji. Więc to wszystko jest kwestia tego, jak to wszystko dopasować do tego, yy, jakie są twoje predyspozycje. Bardzo zachęcam Was do tego, żebyśmy się nie wymawiali argumentem nie mam talentu przed włożeniem pracy w coś. Jeżeli czujesz, że nie masz talentu, to po prostu potrzebujesz być może zmienić technikę, sposób nauczania, albo być może włożyć troszeczkę więcej pracy, bo y, nawet naszym sposobem nauki, metodą ramkową, są takie osoby, które po prostu wpadają jak dzik, słuchajcie, w żołędzie w taki kurs, o tam co widzicie, angielski tu i teraz, i go przerabiają i, i mają się z tym wspaniale i idą, słuchajcie, po swoje. A niektórzy na przykład mówią do mnie: Ola, jakie piętnaście minut ja potrzebuję, co najmniej pół godziny albo nawet i więcej. No to potrzebujesz. No to potrzebujesz. To nie zwalnia ciebie z, em, z, obow- z obowiązku, z takiego przymusu y, pracy, jeżeli chcesz mieć rezultaty. Bo ten, co wpada jak y, dzik w żołędzie, też tą pracę jakąś musi wykonać. Może mu to przychodzi z większą łatwością, ale y, też pracę musi wykonać. Jak nie wykona pracy, kupi tylko sam kurs, nie będzie mieć rezultatów. Nie będzie mieć rezultatów.
E, także miejcie tego świadomość. E, a jeżeli w ogóle e, ktoś chciałby się uczyć angielskiego z nami, to teraz wiecie, co wprowadzam? E, to tak by the way, to ogłoszenie parafialne. E, taki, e, tak, tak przetestuję e, możliwość, wiecie co, zostawienia swojego namiaru na siebie e, i, i po prostu pogadania. Tak spróbuję, wiecie? Nie wiem, tak jakby na ile to będzie możliwe, póki tam są jakieś pojedyncze osoby, to przypuszczam, że będę mogła z wami pogadać. A jak będzie was e, dziesiątki albo setki, może być mi trudniej. Być może, że zrobię listę oczekującą wtedy na taką rozmowę. Hmm, możliwe. Yy, ale póki co to daję wam znać, że coś takiego będzie. Już niedługo będzie link, pod którym będzie można zostawić swoje namiary na kogoś, kto po prostu chce się uczyć ze mną i, um, no i chce pogadać na ten temat. Zobaczymy, jak to będzie. A w międzyczasie życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że czasami bijemy o ścianę, ponieważ nasze hmm, sposoby, metody nie są skuteczne, a czasami bijemy o ścianę, głową o ścianę, yy, w, tak nam się wydaje, że bijemy głową o ścianę, nie widzimy rezultatów, um, ze względu na to, że no, taka jest kolej rzeczy i taka jest nasza droga rozwoju. Ym, czy w jednym przypadku, czy w drugim, nie ustawajmy. Em, idźmy dalej po swoje, bo jeżeli to, do czego dążymy, jest dla nas ważne, to jest to warte naszego wysiłku i wytrwałości. Moje anioły. Ym, Boże, uwielbiam, jak mi ludzie zadają pytania o mój stan yy, cywilny podczas live'ów, naprawdę. Yy, Nie przestaje mnie to zdum- zdumiewać. Um, libero w siatkówce możesz być. Nie mogę, nie mogę, ja nie mogę, ja nic, nic, żadnych piłek, nic, żadnych piłek. Po prostu nie, po prostu nie. Yy, Ela Sucholska, nie mogę się doczekać, ale królowa będzie nami zarządzać. Ale która yy, królowa? Przepraszam ja ciebie, bo się wybiłam tutaj. Dziękuję Ci bardzo. Yy, Grażynka, za piękne słowa. Cześć Anetka, dobrze, że jesteś. Cudownego dnia dla wszystkich. Ja, słuchajcie, idę teraz uderzyć w kimono, idę się przespać i zrobić, po prostu zadbać o siebie. A Tobie życzę cudownego dnia. I na sam koniec powiem tylko tyle. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.